Panie prezydencie, to przez chwilę myślałem, że może ma pan sygnet albo zapisał się pan do jakiegoś związku tajnego. Co to?
Sprawa jest bardziej prozaiczna, panie redaktorze.
Jest pan w związku. To
W związku jestem małżeńskim, to jest właśnie to, tak. A jeśli chodzi o te kolorowe spinki, to dostałem je, te gumki, dostałem je od swojej córki w niedzielę i obiecałem jej, że będę je nosił, aż spadną. Miałem trzy, jedna spadła podczas wczorajszego treningu, dwie są.
dwa razy dziennie pan trenuje, czy raz dziennie?
Nie, staram się raz, cztery razy w tygodniu, ale to są ciężkie, intensywne treningi. Na więcej nie pozwalają mi obowiązki i rodzinne, i zawodowe.
I to jest między 6 a 8 rano? W którym momencie znajduje pan czas?
Różnie. Wczoraj wieczorem trenowałem, ale czasami jest tak, że muszę potrenować o 6.
I to, że w Pałacu Prezydenckim jest kaplica, wiem, ale jest też miejsce do treningów?
Wszystko jest, co potrzeba, panie redaktorze, w Pałacu Prezydenckim. I kaplica, i siłownia.
Przyzwyczaił się pan już do tego, że jest pan prezydentem Rzeczpospolitej?
Jeśli do tego można się przyzwyczaić, to muszę powiedzieć, że się przyzwyczaiłem, adaptowałem się na pewno.
To jest łatwe zajęcie? Poleca pan innym?
Dobrze się Państwo zastanówcie. Droga do wykonywania tych obowiązków jest na pewno trudna, a wykonywanie tych obowiązków przynosi wielką satysfakcję służenia Polkom i Polakom, ale też konkretne obciążenia, które znoszę, mam nadzieję, że to Państwo widzicie, z uśmiechem, optymizmem i determinacją.
I czasami znajduje pan czas, żeby pójść na mecz reprezentacji Polski.
O tak, już dwa razy byłem na meczu reprezentacji Polski.
I cieszy się pan, jak kibice skandują Karol Nawrocki, Karol Nawrocki?
Czuję wdzięczność, jeśli kibice, którzy są obywatelami Polski, wspominają swojego prezydenta, to jest mi miło. Pozdrawiam kibiców.
To jeszcze jedno na zakończenie. Oprawa, która miała być na Stadionie Narodowym wczoraj, była na Pałacu Prezydenckim. Co pan sądzi o tym, że nie wpuszczono kibiców z oprawą na mecz Polski z Holandią?
No, widziałem tą oprawę, podjąłem też decyzję, aby wyświetlić ją na Pałacu Prezydenckim, więc nie widziałem nic dziwnego w tej oprawie.
No nic dziwnego nie było, ale dlaczego nie...
Widziałem napis do boju Polsko, widziałem orła w zamkniętej koronie, więc ciężko mi odpowiedzieć, czemu takiej patriotycznej oprawy nie pozwolono pokazać na meczu reprezentacji Polski. Ciężko mi o tych technikaliach rozmawiać, bo nie wiem, jakie były przyczyny, ale kibice, którzy upominają się o Polskę, kibicują Polsce, zdzierają swoje gardła dla Polski, przygotowują piękne oprawy, jak rozumiem, także je opłacają, są częścią naszego społeczeństwa i powinni mieć możliwość artykułowania swojego przywiązania do Polski i do polskiej reprezentacji.
Tak jak i